Z okazji Mikołaja y, przywieźli nam świetne prezenty dla naszych najmłodszych pacjentów oddziału dziecięcego, oddziału chirurgii dziecięcej. Serdecznie dziękujemy za przepiękne kartki, misie, puzzle. Jest tego bardzo, bardzo dużo. Y, Chciałabym prosić y, przedstawicieli fundacji, żeby nam powiedzieli coś o sobie.
Dzień dobry, witamy. E, tak, ja mam na imię Justyna. E, na co dzień jestem doktor kolorowanką w fundacji. E, i jako fundacja od ponad dwudziestu lat odwiedzamy małych i tych starszych pacjentów czasem też na, na oddziałach szpitalnych. E, prowadzimy tam terapię śmiechem, używając e, naszych narzędzi w postaci magicznych sztuczek, e, klaunady, e, różnych narzędzi i akcesoriów cyrkowych, żeby dzieciakom wywołać uśmiech i trochę obniżyć stres spowodowany pobytem w szpitalu i wspierać proces hospitalizacji. Tak pokrótce.
A ja mogę powiedzieć, że są naprawdę rewelacyjni, bo widziałam ich w szpitalu w poprzednim, w którym pracowałam i działa to świetnie. Także żałuję, że pandemia nie pozwala nam w tej chwili wprowadzić Państwa do oddziału, ale zapraszamy, jak już się skończy, a mam nadzieję, że już niedługo.
Tak, też bardzo czekamy na to, aż będziemy mogli osobiście odwiedzić dzieciaki. E, dzisiaj na ten moment możemy przekazać prezenty, które mamy nadzieję, że wywołają u nich uśmiech i się spodobają, oraz kartki z życzeniami robione też przez dzieci w jednej zaprzyjaźnionej szkole, e, które też mamy nadzieję, że wywołają uśmiech i, i, i jednak spowodują, że te święta będą radosne i wesołe.
Ja ze strony od dzieci leczonych w oddziale chirurgii dziecięcej naszego szpitala bardzo dziękuję członkom fundacji i za przybycie, jak również za kontynuację już wizyt, które były wcześniej u nas w szpitalu. Żałuję tylko, że w tym roku, jak Państwo wiecie, ze względów epidemiologicznych, żeśmy wprowadzili pewien reżim taki, który może nie odda w pełni, jakby to powiedzieć, uroku tego, co Państwo robicie. I niemniej jesteśmy pod wrażeniem i myślę, że dzieci również będą pod wrażeniem jakości i tutaj tych prezentów, które dostaną z okazji tego Dnia Świętego Mikołaja. Bardzo dziękujemy za inicjatywę i jesteśmy pełni uznania za rzeczywiście profesjonalizm w przygotowaniu, jakby to powiedzieć, tego właśnie tutaj święta dla dzieci.
Bardzo dziękujemy.
I mamy nadzieję, że prezenty wywołają uśmiech i, i zrobią robotę.
Na pewno tak.
Jako Fundacja doktor Clown od ponad dwudziestu lat działamy w całej Polsce, odwiedzając szpitale i prowadząc na ich oddziałach terapię śmiechem. Pracujemy z dzieciakami na oddziałach pediatrycznych, pracujemy też z dorosłymi. Jedną z takich naszych akcji właśnie jest akcja mikołajowo-świąteczna, gdzie wręczamy prezenty. Zazwyczaj będąc też osobiście na oddziałach i w tym samym czasie prowadząc terapię śmiechem, rozdając nasze kolorowe noski, które wywołują uśmiech i które pomagają przyspieszyć proces hospitalizacji. Dzięki naszej terapii, wywoływaniu uśmiechu u dzieciaków możemy obniżyć poziom stresu, który jest dość wysoki w związku z wizytami w szpitalu, z odcięciem dziecka od jego naturalnego środowiska. Zwłaszcza teraz, kiedy w sytuacji kowida, oj, <laughs> kiedy w sytuacji kowida te odwiedziny są bardzo ograniczone, kiedy z dzieckiem może zostać tylko jeden opiekun, to mamy nadzieję, że chociaż te prezenty i kartki z życzeniami zrobione przez dzieciaki ze szkoły wywołają uśmiech i na chwilę odwrócą uwagę od, od choroby i od tego, w jakim, w jakiej sytuacji w danym momencie znajduje się dziecko i chociaż na chwilę zajmiemy jego głowę czymś miłym i przyjemnym. Mhm. Każdy z naszych wolontariuszy w momencie, kiedy zgłasza się do fundacji, e, jego pierwszym zadaniem jest zbudowanie sobie postaci doktora Klauna. Postać doktora Klauna z jednej strony jest narzędziem naszej pracy, z drugiej strony jest taką barierą ochronną między właśnie ciężkimi historiami, które spotykamy na oddziałach. Bo na oddział wchodzi doktor Kolorowanka, a nie ja jako Justyna. Skąd pomysły? Pomysły są z głów wolontariuszy tak naprawdę. Czasem są inspirowane bajkami, ulubionymi postaciami z dzieciństwa, a czasem tak po prostu przychodzą nam do głowy. W moim wypadku doktor Kolorowanka wiąże się z zainteresowaniami, e, miłością do, do barw, do kolorowania, do rysowania, e, do kolorowanek, a przy okazji właśnie mm, bardzo się to łączy z rzeczami, które dzieci bardzo lubią. E, I też stanowi to taki bardzo fajny łącznik i, i początek rozmowy i nawiązywania relacji.